Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest premiera zdrapki Kasa De Luxe za dziesięć złotych. Bardzo fajna, podoba mi się. Stopnie wygranych yy, pokażę Wam, sobie zastopujecie, sobie zobaczycie, jakie są stopnie wygranych. Jest od jeden do yy, dziewięciu. Yy, ja przygotowałam tych zdrapek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli koszt dzisiejszego odcinka to sześćdziesiąt złotych. Mamy z numerem jeden, pięć, dziesięć, dwanaście, dziewiętnaście i dwadzieścia pięć. Mamy jedyneczkę i dwudziestkę piątkę, czyli mamy początek i koniec. I środek. Także łapki do góry, trzymajcie kciuki i bierzemy się yy, za zadrapanie. Także zaczynamy od numeru jeden. Już Was przybliżam. A tutaj y, mamy plik. Plik nie daje nam mnożnika, ale save nam daje dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Wygrane sumują się. Także kochani, trzymajcie mocno, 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 mocno kciuki. Jeszcze może Was troszkę przybliżę. I drapiemy. I mamy tak, o, bardzo fajnie się ją drapie, czyli tak mamy siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć. Także takie mamy cyfry, a wygrywają, a wy, nasze liczby są to dwadzieścia siedem, startujemy oboczkiem, oboczkami. Mamy szesnaście kolejny, cztery nie mamy, dziewięć nie mamy i dwadzieścia dziewięć nie mamy. Kolejny rządek, trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia pięć nie ma. Mamy siedemnaście, super, siedemnastka jest, czyli nie będziemy na całkowitym minusie. Czternastki nie ma i dwadzieścia jeden nie ma. Kolejny rządek mamy dwadzieścia trzy nie mamy, czterdziestki nie ma. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Siódemki też nie ma, dwunastki nie mamy, trzydzieści trzy nie mamy. I ostatni rządek jest to pięć nie ma, dziewiętnastki nie ma, trzydzieści sześć blisko, dwadzieścia dwa nie ma i dwójki nie ma. A pod siedemnastką, kochani, mamy dziesięć złotych. Super, bardzo się cieszę. Kontrolne powinny być chyba C C C, tak jest, zgadza się. Jest C C C, więc pierwsza zdrapeczka mamy dziesięć złotych. Super. Lecimy kolejną zdrapeczkę z numerem pięć. I wygrywające liczby mamy tak. Mamy znowuż siedemnastkę, zobaczcie. <laughs> Piętnastkę, osiem, trzydzieści dwa i dwadzieścia cztery. Kole- I lecimy. Spraw- o, za wysoko. Mamy trzydzieści jeden. O, patrzcie, ale no, byśmy mieli fajną kasę, nie? No, musieli tego boka dać. Dobra, lecimy dalej. Mamy dwadzieścia trzy. Kolejny. Mamy, pie- mamy piętnaście, zobaczcie, super. Super. dwadzieścia osiem nie ma i trzydzieści pięć nie ma. Kolejny rządek jest to trzynastki nie ma, jedynki nie mamy, szóstki nie ma, dwunastki, kochani, nie mamy i czterdziestki nie ma. Lecimy. Kolejny rządek jest to jedenaście nie mamy, dwadzieścia jeden nie mamy, pięć nie mamy i osiemnaście też nie mamy. Czwórki też nie ma. Ostatni rządek i o, mamy trzydzieści trzy, znowu blisko. Czternastki nie ma, trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma i dziewięć nie ma. Także mamy pod piętnastką, mamy, kochani, dziesięć złotych. Więc super, mamy C C C, powinno być, jest C C C, super, druga jest wygrana. Lecimy teraz, kochani, z numerem dziesięć i sprawdzamy, czy dziesiątka nam da też szczęśliwe. Mamy dwa, mamy sześć, mamy jedenaście, szesnaście i dwadzieścia jeden. I może lecimy sobie teraz, może, kochani, od końca. Lecimy. I dwadzieścia jeden. I teraz może polecimy sobie od końca. I mamy siedem, nie ma. trzy blisko, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma i dwadzieścia sześć nie ma. Lecimy dalej. dwadzieścia sześć. Kolejne mamy dwadzieścia osiem nie ma, trzynastki nie ma, dziewięć nie mamy i jeden nie mamy oraz dwanaście blisko. Kolejny rządek mamy trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, osiem nie mamy, trzydzieści siedem nie mamy. I ostatni rządek jest to czternaście nie mamy, dwadzieścia pięć nie mamy, piętnastkę blisko, trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. No, kochani, ta jest drapeczka pusta. Mamy H P. Mamy pierwszego pustaka. Lecimy teraz, kochani, z numerem dwunastym. Czy będzie szczęśliwa? Zaraz się okaże. Mamy trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i czterdzieści. I sprawdzamy. Mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy blisko, cztery blisko. Kolejny rządek mamy dwanaście nie ma, trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, osiemnaście nie ma i siedemnaście nie ma. Kolejny rządek jest to dwadzieścia dziewięć nie ma, sześć nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, pięć nie mamy i trzydzieści dziewięć nie mamy. Ostatni rządek jest to dwadzieścia sześć nie ma, siedem nie ma, jeden nie ma, trzydzieści trzy blisko i trzydzieści sześć blisko. Kolejna zdrapka pusta. Na razie jest, kochani, remis dwie do dwóch. Zostały nam jeszcze dwie zdrapeczki z numerem dziewiętnastym i lecimy. Mamy siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, osiem i dwa. I sprawdzamy. Mamy trzydzieści jeden. No, startujemy. Zaczynamy tym. trzydzieści trzy kolejny, dziewięć kolejny, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa kolejny. <coughs> Lecimy drugi, że o, mamy pliczek. Super. Mamy pliczek. dwadzieścia cztery blisko, dziewiętnaście blisko, czternaście nie ma i trzydzieści cztery nie ma. I lecimy dalej. Sprawdzamy i mamy czterdzieści nie ma, jeden nie ma, sześć nie ma, jedenaście nie mamy i dwadzieścia sześć nie mamy. I ostatni rządek jest to cztery nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści pięć też nie mamy, szesnaście też nie mamy i mamy drugi pliczek. Super, na koniec. Także dwie dyszki już mamy. Zaraz zobaczymy. O, i sprawdzamy. I mamy dziesięć złotych i dziesięć złotych, czyli mamy dwie dyszki. Super. Bardzo się cieszę. Jest to F F F Na wszelki wypadek sprawdźmy jeszcze raz. trzydzieści jeden nie było, trzydzieści trzy nie było, dziewięć nie było, dwadzieścia siedem nie było, dwadzieścia dwa nie było, dwadzieścia cztery nie było, dziewiętnaście też nie, czternaście też nie, trzydzieści cztery też nie, czterdzieści jeden, sześć, jedenaście, dwadzieścia sześć, cztery nie było, dwadzieścia jeden nie było, trzydzieści pięć nie było i szesnastki nie było. Także mamy tutaj, kochani, dwie dyszki. <clears throat> I ostatnia zdrapeczka yy, z numerem dwadzieścia pięć. Czy dwadzieścia pięć też będzie szczęśliwa tak jak jedynka, czy będzie pechowa? Także trzymajcie kciuki. I mamy trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, siedem, szesnaście i trzydzieści osiem. I sprawdzamy sobie. Yy, dobra, tu mamy sześć. Znowu startujemy. pięć nie ma, jedenaście nie ma, dwa nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwanaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, <clears throat> dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, piętnaście blisko, trzydzieści cztery nie ma, siedemnaście blisko i ostatni rządek mamy trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzy nie ma, jeden nie ma i trzydzieści siedem też nie ma. No niestety na sejfika nie mogliśmy liczyć, ale plik zobaczyliśmy. Także kochani, podejdźmy teraz do podsumowania. Na sześć zdrapek, czyli na trzydzieści, na sześćdziesiąt złotych, zdrapki z numerem dziesięć, dwanaście i dwadzieścia pięć nam przegrały. To są zdrapki przegrane. A tutaj mamy wygrane, czyli nam wygrała, wygrał numer jeden, numer pięć i numer dziewiętnaście. Czyli tutaj mamy dyszkę, tutaj mamy dyszkę i tutaj mamy dwie dyszki, czyli cztery, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych. No minus jest, jest, ale Bałam się, że będzie większy ten minus. No ale cztery dyszki to też jest dobrze. dwadzieścia złotych na minusie. No cóż, raz jest lepiej, raz jest gorzej, tak? Ale premierka, jak widzicie, na razie premierki idą mi ok. Nie jest, nie ma pustaków. To się liczy. Także jeżeli Wam się filmik spodobał, poproszę o łapeczki, o komentarze, o subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!